Moi drodzy, to już ostatni dzisiejszy dzień rekolekcji, więc jak każdego dnia zacznijmy od małej powtórki, żeby zebrać to wszystko, co wsłuchiwaliśmy się w Bożym Słowie. Co mówi nasz niebieski Ojciec, nasz niebieski Tata do nas? Jestem Twoim Ojcem i kocham Cię dokładnie tak, jak kocham mojego Syna Jezusa. Tak zaczynaliśmy w niedzielę tej niesamowitych słów z Ewangelii Jana. Jesteś kochany tak jak sam Jezus Chrystus przez niebieskiego naszego Ojca. Bo Bóg jak coś robi, to zawsze robi na 100%. Jeśli przyjmiesz dar mojego Syna Jezusa, przyjmiesz mnie samego. To On, Jezus, jest darem Ojca dla nas. On jest tym, którego, jeśli się uchwycimy, nas zawsze doprowadzi do Ojca. On jest tym, który zawsze wskazuje na Ojca. I już nigdy nic nie oddzieli cię od mojej miłości. Mówiliśmy o tym, że jeśli trzymam się Jezusa, to tak naprawdę już doświadczam nieba. Za chwilę przyjmiesz Jezusa do serca. Kolejny raz w swoim życiu. Ale już od dnia Chrztu Świętego On w tobie mieszka. Tam, gdzie jest Jezus, tam jest niebo. Nie ma innej możliwości. W twoim sercu, jeśli żyjesz w łasce, jest niebo. Żyjesz i ono rośnie wraz z twoją wiarą. Mówiliśmy już o Bogu Ojcu, mówiliśmy już o Jezusie. No to dość łatwo się można domyślić, że dzisiaj czas na trzecią osobę Trójcy Świętej. Przeczytajmy wspólnie. Będę prosił Ojca, a innego Pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze. Ducha prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Jezus przed wstąpieniem do Ojca powiedział takie słowa. Będę prosił Ojca, a da wam innego Pocieszyciela. To oznacza, że jest inny, bo On uważa siebie za pierwszego. Mówi, ja jestem pierwszym pocieszycielem, ale będzie inny. To słowo pocieszyciel nie jest do końca szczęśliwe. Po grecku jest parakletos. To oznacza nie takiego pocieszyciela, co poklepie cię po ramieniu, ja, będzie dobrze, ale to jest ktoś, kto jest twoim adwokatem, obrońcą, przewodnikiem, Nawet dokładnie mścicielem krwi, w takim hebrajskim myśleniu, ten, kto jest na straży całej rodziny. To jest ten paraklet, to jest ten pocieszyciel. I Jezus tą funkcję pełnił. Kiedy był na ziemi, prowadził uczniów, strzegł ich, chronił od złego, prowadził do życia w prawdzie. To była jego rola pocieszyciela, parakleta. Ale Jezus działał w jednym miejscu, w jednym czasie i obiecał, że kiedy odejdzie, i nawet mówił, że to jest dla nas lepsze, że odejdzie, bo kiedy On odejdzie, to przyjdzie inny pocieszyciel. Ten, który będzie z nami na zawsze, Duch Prawdy. Duch Święty jest z nami nieograniczony miejscem, czasem, tak jak Jezus w ludzkiej naturze. Jest wszędzie tam, gdzie są uczniowie Jezusa. Ducha Prawdy, Ducha Świętego świat nie może przyjąć, tak tłumaczy nam ewangelista, bo go nie widzi ani nie zna. Świat się posługuje tym i widzi tylko to, co widzi, czego może dotknąć, zobaczyć, tylko w to wierzy. A Duch Święty przychodzi tam, gdzie jest wiara w Jezusa. Tam, gdzie są uczniowie Jezusa. Tam przychodzi. Tam, gdzie podejmujemy decyzję wiary, tak jak wczoraj o niej mówiliśmy sobie sporo. Tam przychodzi Duch Święty. Moi drodzy, co robi Duch Święty? Czego dokonuje? Po co przychodzi do nas? Przeczytajmy wspólnie. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać: Abba, Ojcze. Duch Święty, kiedy przychodzi, to jest duch, który przecież w Trójcy łączy Ojca z Synem w jedności miłości. Kiedy przychodzi do nas, to uczy nas być synami Ojca i uczy nas uznawać Jezusa jako Pana. Uwalnia nas z lęku. Przychodzi, byśmy to, co mówiliśmy, w końcu mieli prawidłowy obraz Boga. Odkryli, jaki jest Bóg. Przestali się Go bać, ale odkryli Boga jako kochającego Ojca, kochającego Tatę. Kiedy byłem na czwartym roku w seminarium, miałem jakieś 24 lata, same piątki w indeksie, wydawało mi się, że wiem o Panu Bogu wszystko. Taka klerycka pycha. I wtedy pierwszy raz byłem na takich rekolekcjach, gdzie była mowa o Duchu Świętym.
I zorientowałem się, że z Panem Jezusem to zawsze miałem dobrą relację, z Matką Bożą też, kochałem ją zawsze. Z Bogiem Ojcem zobaczyłem, że tak nie za bardzo, a z Duchem Świętym to w ogóle. Że ja tak naprawdę nigdy nawet Go nie wołałem. Tak żeby jakoś świadomie. Nie traktowałem Go jako żywą osobę, jako jedną z osób Trójcy Świętej. Ja się nigdy Go nie wzywałem. I to był taki czas, kiedy pierwszy raz zacząłem się modlić do Ducha Świętego. Mieliśmy taką modlitwę, którą, tak jak będziemy się pomodlimy się dzisiaj. I zobaczyłem po paru tygodniach ciekawą rzecz. Jaki był pierwszy efekt? Pierwszy owoc. Zacząłem radość mieć z tego, że wołam do Boga Abba, Ojcze. Siedziałem sobie w kościele i tak sobie powtarzałem Abba, Ojcze, Abba, Tato, Abba, Tatusiu. I tak odkrywałem, jaka to jest radość, jaka to jest radość móc się poczuć synem Boga, wołać do Niego Tato. Pomyślałem, że musiałem głupio wyglądać, siedzieć w kościele i sobie powtarzać jedno zdanie, ale to było odkrycie, właśnie doświadczenie tego, o czym mówi nam święty Paweł. Duch Święty od wewnątrz zaczął mnie uczyć tego, przekonywał mnie. Ja wiedziałem to na poziomie rozumu, ale Duch Święty dał mi tego doświadczyć, przyjąć to, głęboko w sercu zrozumieć. Tego dokonuje nas Duch Święty. To, co my wiemy, nagle zaczynamy tym żyć. To, co my wiemy, że tak to powinno wyglądać, my wiemy, że Bóg jest dobrym Ojcem, słyszeliśmy o tym na homilii i co z tego? Ale ja się dalej boję. To dopiero Duch Święty przychodzi i nas tego uczy. Czego dokonuje Duch Święty? Przeczytajmy dalej. Owocem zaś Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Słowo Boże mówi, że są pewne owoce Ducha. Owoce nie pojawiają się tak. Owoc nie pojawia się tak nagle. Na drzewie to musi rosnąć, na krzaku tak samo. To się musi przejść kolejne stadia, żeby się pojawił w końcu owoc. I tak samo jest to, co nazywamy owocami Ducha Świętego. To jest owoc Jego słuchania. Jeśli słucham Ducha Świętego, daję się Mu prowadzić. Jeśli pozwalam, żeby Jego natchnienia zaczynam w moim życiu przyjmować, to zaczynają się w moim życiu pojawiać owoce. To owocuje. Czym? Miłością, radością, pokojem. Zobaczcie, to jest coś, czego każdy z nas gorąco pragnie. Kto nie chce mieć więcej miłości? No nie znam. Kto nie chce mieć więcej radości, opanowania? Wszyscy tego bardzo potrzebujemy.
I często próbowaliśmy to zdobyć samemu. Ile razy próbowałeś być, drogi bracie, droga siostro, bardziej łagodny? Tak, już będę teraz taki spokojny w domu, nie będę na nikogo krzyczał, ani się złościł na nikogo. Dobre postanowienie. Albo będziesz opanowany, tak? Już nie powiem nigdy więcej niepotrzebnych słów w domu, do rodziców, do dzieci, do męża, do żony, już nigdy więcej. No świetne postanowienia. Ale też się nie da rady. Nie jesteśmy za słabi. My mamy postanowienia, spowiadamy się i znowu to samo. Dlaczego? Bo nie czekamy na Ducha Świętego. Bo próbujemy swoimi siłami bardzo często osiągnąć coś, co nie jest w naszej sile. To jest owoc Ducha Świętego. Owoc Jego słuchania, owoc Jego zapraszania. Moi drodzy, Jan Paweł II kiedyś się pięknie tak przyznał, że jego tata, jak był mały, nauczył go codziennie wzywać Ducha Świętego, codziennie go zapraszać. I to rodzi owoc. Widzieliśmy w jego życiu bardzo mocno. Bardzo często jest tak, że my... Tutaj był problem. Tu był błąd, który popełniamy, licząc na własne siły, że się zmienimy. Zapominając, że to Duch Święty daje siłę, a my musimy z Nim współpracować. To też nie jest tak, że pomodlę się do Duchu Święty rób, a ja się położę i włączę sobie telewizor. To jest nasza współpraca z Duchem Świętym. To jest Jego słuchanie. I to jest pierwsza rzecz, której dokonuje Duch Święty. Przemienia nas wewnętrznie. To jest Jego działanie uświęcające. Upodabnia nas do Jezusa. Zobaczcie, to są cechy Jezusa. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Taki jest Jezus. I taki ty jako Jego uczeń, jako Jego uczennica, taki masz być. Duch Święty chce cię tym uczynić, takim uczynić. Ale Duch Święty chce też działać przez nas. Działa w nas, uświęca, ale przez nas. I to nazywamy działaniem charyzmatycznym. A nie wiem, czy wiesz, często o tym nie jesteśmy świadomi, ale od dnia Chrztu Świętego Duch Święty złożył w tobie jakieś charyzmaty. Takie dary Ducha Świętego, które nie są dla mnie, ale są po to, żeby służyć w Kościele. Czy chcesz, czy nie, masz je. Czy jesteś tego świadomym, czy nie, masz je. Ale dopóki tego ich nie odkryjemy, nie słuchamy Ducha Świętego, to one są tam zakopane. Ale w każdym z nas Duch Święty to złożył. Piękne dary, którym możemy służyć w Kościele. Jeśli tego nie odkrywamy, to jesteśmy wierni, ale bierni. Przychodzimy do Kościoła, posłuchamy, coś tam powiedzą, idziemy do domu.
Nie wiemy, nie jesteśmy świadomi, że mamy jakiś dar, którym mogę w Kościele służyć. Piękny dar, wyjątkowy dar, którego nie ma inny. Moi drodzy, kiedy to odkrywamy, coś się zaczyna dziać. Zaczynam mieć takie wewnętrzne też pragnienie służby. U nas w Cieszynie we wspólnocie dużo osób widzę, że właśnie kiedy zaczęło to odkrywać, wołać Ducha Świętego, nagle zaczęły się pojawiać im takie piękne pragnienia. I nagle się pojawiły osoby, które miały pragnienie posługi wśród ubogich i włączyły się w Caritas. I pięknie posługują. Jest kuchnia dla ubogich codziennie, gotują. Jest piękne dzieło. Inni się zaczęli wsłuchiwać i mieli takie pragnienie posługi wśród dzieci. I posługują wśród dzieci, robią rekolekcje dla dzieci, takie ewangelizacyjne. Odkryli taki charyzmat posługi wśród dzieci. Inni odkryli powołanie do uwielbienia. I tak jak pięknie dzisiaj nasz tutaj zespół, który właśnie taki charyzmat uwielbienia odkryli, że chcą służyć w taki sposób. Piękna charyzmat, piękna posługa. Inni odkryli, że mają takie gorące pragnienie modlitwy w różnych intencjach, takiej posługi wstawienniczej. I omadlają różne sytuacje, co się dzieje na świecie, gdzie jest wojna. Dzień w dzień się za to gorliwie modlą. Piękne dary, niesamowite rzeczy, które są bardzo potrzebne w Kościele. Żeby Kościół nie był taki śpiący. Posiedzimy, poglądamy, idziemy do domu. Niech ksiądz wszystko zrobi. <laughs> No właśnie, parafia to miejsce, gdzie każdy ma jakieś piękne dary i może nimi służyć. Tylko Duch Święty może nas tego nauczyć, by to odkryć. Moi drodzy, wśród tych charyzmatów jest też taki charyzmat modlitwy o uzdrowienie. Przeczytajmy wspólnie. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do Jezusa. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Jak patrzymy na Ewangelię, to 1/3 tekstów ewangelicznych opisuje uzdrowienia i uwolnienia. 1/3. To jest tak ważne było w działalności Jezusa. On głosił Ewangelię, mówił o Ojcu, o Królestwie Bożym i zaraz dokonywał cudów, uzdrawiał. To są takie znaki, te uzdrowienia, też zbawienia. Bo nasz kochający tata nie kocha tylko twojej duszy. Oczywiście ona jest najważniejsza, ale kocha też twoje ciało, twoje emocje i twoją duszę. Wszystkie te wymiary są potrzebne. I dlatego, kiedy Jezus przychodzi, by nas zbawić, to chce, żebyśmy mieli wieczną radość w niebie, dlatego dusza jest najważniejsza, ale też znakiem tego zbawienia duszy jest uzdrowienie fizyczne bardzo często. Fizyczne, emocjonalne. Bardzo tego potrzebujemy.
Możemy więc powiedzieć, że są takie trzy poziomy uzdrowienia. Uzdrowienie fizyczne, no to jest oczywiste, nie będę wielkich opisów dawał, ale mamy to w Ewangelii. Pan Jezus uzdrawia paralityka, uzdrawia chromego, niewidomego od urodzenia. Uzdrowienia psychiczne, emocjonalne, uzdrowienia naszej serca, bardzo potrzebne. To są uzdrowienia tych różnych lęków, tego różnych naszych takich dziwactw, strachu, niepokojów, niepoukładanych relacji, mnóstwo rzeczy, które w nas tak pracuje wewnątrz i często nie wiemy, dlaczego robimy i to wpływa też na nasze życie duchowe. No i uzdrowienie duchowe, nasze grzechy, nałogi, to, co nas bezpośrednio oddziela od Boga. Takie trzy poziomy. Na każdym tym poziomie możemy potrzebować uzdrowienia. I kiedy dzisiaj przychodzimy do Jezusa jako do naszego lekarza, to prosimy Go o uzdrowienie w tych trzech wymiarach. Na każdym wymiarze. Jak uzdrawia Jezus? Możemy zapytać. Oczywiście Jezus jest tak pomysłowy, że nie da się na to pytanie wyczerpująco odpowiedzieć. On znajduje miliony sposobów, żeby nas uzdrowić. Ja powiem o kilku takich najczęstszych drogach, kanałach uzdrowienia. Pierwszym to sakramenty. I jeśli podchodzimy do nich z wiarą, wtedy sakramenty są takim pięknym, mocnym kanałem uzdrowienia. Parę przykładów. Sakrament spowiedzi, sakrament pokuty i pojednania. Oczywiście jest